Cześć, dzień dobry. Chciałem na początku podziękować za tak liczne wyświetlenia. W momencie, kiedy to nagrywamy, jest około dziesięć tysięcy wyświetleń. Dużo polubień, udostępnień, dużo komentarzy pozytywnych, także bardzo dziękuję. No, kurczę, w tak krótkim czasie przybyło dużo subskrypcji. Więc tak, w temacie, w temacie Zündappa powolutku coś tam się dzieje, jest zimno, jest nadal zima, nic nie odpuściło, minus dziesięć jak było, tak jest. Zdemontowałem silnik, ale to już się dowiecie z późniejszego materiału. Pies mnie tutaj zaczepia do zabawy. Także tak, w czasie, kiedy, kiedy tam te prace powolnie, powolnie się posuwają z Zündappem, będę to przygotowywał sobie motocykl do sezonu Sokoła tysiąc, którego nie wiem, część już Was zna, bo tak jak wspominałem, była jego prezentacja nad rzeką Liwiec. Mam go odrestaurowanego, odbudowanego od trzynastego roku, także w sumie nie wiem, trzynaście lat równe. Także dużo przygód, dużo fajnych wyjazdów, bardzo, bardzo go lubię. Przyszedł mi dzisiaj akumulator. Po tych pięciu latach, jak stał w garażu, stary akumulator padł, nic tutaj już prądów nie ma żadnych. Jeszcze sprawdzimy, no ale to już sprawdzałem, zero, nul, także nawet nie ma co. Ja sobie przygotuję motocykl, wymienię, wymienię akumulator, a Was zapraszam na mój, na mój strych nad warsztatem, w którym mam, mam części, z którego zamierzam w przyszłości złożyć Zündappa z pierwszej produkcji. Jest to, jest to produkcja z czterdziestego pierwszego roku. No, pierwsza, pierwsze trzysta sztuk, które wyjechało, tam chyba dwieście osiemdziesiąt egzemplarzy, także jest to jeden z nich. Pokażę Wam, co z, te, co, co z tych, co z tych części mam, czego mi tam brakuje i, i wspólnie się zastanowimy nad tym, czy silnik, który już jest odbudowany, włożyć do, do piaskowego, do piaskowego, czy spróbować zrobić solówkę na początku z, wczesnych, z wczesnego okresu. Także Wy już jesteście na stryżku, a ja tutaj zabieram się do grzebania przy motocyklu. No i dobra, jesteśmy tutaj na naszym stryżku. Jest to Zündapp, Zündapp K S siedemset pięćdziesiąt, o którym mówiłem. Jeden z pierwszych trzystu, dwustu osiemdziesięciu dokładnie egzemplarzy wyprodukowanych w czterdziestym pierwszym roku.
No tak, tyle się tego zachowało. W zasadzie jest, mam jeszcze do niego błotnik przedni. Zawieszenie zregenerowane. Nie wiem, czy już Wam pokazywałem, czy dopiero Wam pokażę, ale jest do niego zregenerowane zawieszenie. Jest też do niego, niego inny zbiornik, taki jak powinien być, z zameczkiem. Tutaj na ten moment jest już troszkę późniejszy włożony. No rama tak jak... No, wiesz, tutaj Damian, troszkę przysłoń ten numer, to pokażemy, jak on się, jak on się zachował. Nie wiem, tu czekajcie, tak, czy to będzie widać? Jak tu, o tak. Jest szósteczka, dwa zera.
Musisz cofnąć.
Cofnąć muszę chyba, no. Nie wiem, czy nie chcę robić dobrego zbliżenia, ale tak to wygląda. Tutaj pokaż jeszcze, wawka jest przy numerze. Gdzie ta wawka? A kurczę. Widać ją? Chyba widać ją. Tak, widać ją.
Poza tym czterdziesty pierwszy rok miał sporo różnic.
Także. No tak, ja właśnie tego wszystkiego jeszcze nie ogarnąłem. Ta rama jest troszeczkę pomęczona, bo ona ciężko pracowała. Z tego co pamiętam, to chyba żeśmy, żeśmy ją gdzieś ze wschodu kupili. Także ona przyjechała.
Tak, ona miała najmniej wzmocnień.
Tak, najmniej wzmocnień tutaj.
Inny zbiornik.
Tutaj jest takie małe wzmocnienie z tyłu. E, przy dyfrze, najkrótsze. Mm, nie pamiętam tak dokładnie teraz.
Inny bagażnik. No sporo.
Bagażnik, no tak, możliwe. To prześledzimy, co tutaj, czym on się różni i przemyślimy jeszcze, co, co z tym zrobić, bo do tego pasowałoby mieć grubą ramę, żeby to poskładać i żeby to już było no tak jak trzeba.
Sporo.
Tak grubej ramy nie mam, cienką do B W czterdzieści trzy mam, ale nie wiem, czy chciałbym to składać z cienką ramą. O, wolałbym to już tak, jak powinno być. Także tak, no nie wiem, tutaj coś jeszcze, co wam jeszcze można pokazać. No nic, no mówię, to, to wszystko jest surowiec do, do wykorzystania, już jest przygotowane do... No w zasadzie można było już ją oddać do piaskowania i pomalować. To nie jest jakiś problem. Musiałoby się troszkę cieplej zrobić, żeby, żebym mógł malować.
Koła też mamy do tego.
Koła też są, tak. Wracamy do Sokoła. A ten akumulator upchniemy tutaj w taką skrzyneczkę, która oryginalny akumulator udaje. Takie akumulatory były tej wielkości. One w oryginale miały osiemnaście albo dwadzieścia amperogodzin. Oczywiście jest to za duży akumulator, on był wiecznie niedoładowany. Ja tutaj mam trzynaście amperogodzin, sześciowoltowy i on mi się świetnie sprawdził przez ostatnie chyba sześć lat. Odkąd mam odbudowane, odbudowany motocykl, to dwa razy. To, to jest drugi, trzeci raz, kiedy akumulator wymieniam. Także tak, wrzucam sobie tutaj to do mojej skrzyneczki. Dobra, akumulator mamy już włożony. Teraz sprawdzimy prąd, czy jest.
O, nieźle, dobra, światła. Jest. A, coś tu później działa. Dobra, jak prądnica ruszy z pracą, to powinny światła wrócić. Teraz w warsztacie. Niestety zima nic nie odpuszcza. Nie wiem, czy mi się tu uda pokazać Wam numer silnika. Też nie będę go pokazywał całego, tylko pokażę Wam pierwsze, najważniejsze litery. Litery, przepraszam, cyfry, które świadczą o produkcji. To jest bardzo charakterystyczna czcionka, także każdy, kto tam trochę w Zündappach, powiedzmy siedzi, to, to ma pojęcie, jak powinny wyglądać czcionki. W każdym razie no, jest, jest to, co jest. Jest taki zestaw. Tam tutaj mam już zregenerowane zawieszenie. Nie wiem, czy je widać, czy nie. Jest zregenerowane zawieszenie do niego. Jest cienka rama, ale to nie jest cienka rama do tego motocykla. Tak jak mówiłem, tam powinna być gruba rama B W, B W czterdzieści. czterdziesty pierwszy rok. Takie właśnie ramy dedykowane specjalnie do, do Zündappa wypuszcza, wy, wyjeżdżały z takimi ramami. Z ciekawostek. No tak, tu wydech kompletny, to mówiłem. Również udało się rozebrać silnik. Niestety nie bez przygód. Tak wyglądają tłoki od niego. Tutaj aż dziura, nie wiem, czy ona była wypalona i dlatego tak łatwo się tutaj to wykruszyło. Yy, znalazła się prądnica, także jest, jest już co robić. Yy, tutaj powoli się przymierzam do tego, żeby iskrownik rozebrać i wymienić, yy, wymienić ten element namagnesowany. Jest on bardzo silnie namagnesowany. O kurczę, zresztą widać to na filmiku. Co jeszcze z ciekawostek? Jutro podjadę do, do warsztatu, który zajmuje się tulejowaniem, bo no niestety przy, przy zdejmowaniu tych tłoków yy, uszkodziły się cylindry, także prawdopodobnie trzeba będzie je tulejować. Będę je tulejował, zaraz Wam pokażę. Tutaj mam pod tłoki. Nie, to nie są od tego. Także tak, pod te tłoki będę tulejował. Są to tłoki maluchowskie. Nie wiem, nie pamiętam już, czy to jest przypadkiem drugi szlif. Chyba takie udało mi się dostać oryginalne. Bardzo ciężko dzisiaj o takie tłoki, także te tłoki zostaną adoptowane. Można by było pewnie od jakiegoś Citroena jeszcze zastosować, bo wiem, że takich tłoków się też używa. Prawdopodobnie będą lepsze niż współczesne kopie, bo jednak jest to masowa produkcja, która była testowana i tak jak mówię, stare zapasy, więc powinno to wszystko hulać na tym. Wspominałem także o lampie, którą, którą mam do tego egzemplarza. No tutaj coś jej się po prostu przytrafiło, ktoś tu wypierdzielił jakąś dużą dziurę i no i tu trzeba będzie pomyśleć o tym, żeby coś z tym zrobić, ale lampa jest bardzo fajna. Jest ona O, proszę. Każdy, kto nie widział, jak jest lustro zapinane w oryginalnej lampie, to tak właśnie jest ono zapinane takim jednym długim drutem sprężynującym. Z takich właśnie ciekawostek. Także dzisiaj specjalnie nie będzie jakoś dużo o Zündappie, będzie więcej, jak już widzieliście, o Sokole, przygotowaniu go do sezonu. I tyle, no, z warszta- tyle wieści z warsztatu. Jeżeli coś jeszcze uda mi się zawieść, i to zobaczycie to w tym odcinku. Jeżeli nie, to, to będzie to już wplecione prawdopodobnie w giełdę, w relację z giełdy, bo kiedy wy to oglądacie, to ja buszuję, to ja buszuję po giełdzie w poszukiwaniu brakujących części do Zündappa. Także uciekamy, lecimy na dwór do Sokoła. Teraz cieknie z kranów, tutaj widać uszczelki teraz piją benzynę, ponieważ przez pięć lat te uszczelki, które tutaj były, wyschły, ale to się uspokoi. Myślę, że jak się nasycą, one ulegną rozszerzeniu i to się z powrotem uszczelni. To zawsze jest tak, jak po zimie pierwszy raz odpalam i otwieram krany, to ten wyciek jest większy niż w sezonie. W sezonie praktycznie one w ogóle nie ciekną. Tutaj mam taki specjalny zawór olejowy, żeby mi olej nie spływał do kartera, nie gromadził się tutaj w nadmiarze. Powinienem w zasadzie ten olej spuścić, bo nie wiem, czy tutaj nic nie naleciało. Mam nadzieję, że nie zarzuci mi świec przy odpalaniu. Otwieram krany. Prawdę mówiąc, pierwszy raz go odpalam od, od pięciu lat. O, widzę, że za dużo paliwa chyba poleciało. Zobaczymy, co tu się dzieje. Ciekawe, czy za pierwszym odpali, czy będzie z nim problem. O, ma chęć, ale coś mu tu, coś mu brakuje. Niestety, myślałem, że troszeczkę, że troszeczkę lżej nam pójdzie, ale muszę wymienić świecę, bo pracuje mi na jednym cylindrze. Wy tego nie widzieliście, bo miałem trochę trudności z jego uruchomieniem. No i akurat na tym cylindrze pracuję, bo widzę, że jest mokry. Mam akurat nowe świece. Nowe świece założymy tutaj, świece N G K, które mi się dobrze spisują. Są to nówki sztuki. Także żeby już całkiem być pewnym, że nie jest to wina nadmiaru oleju zgromadzonego w karterze, który tutaj mógł mimo kranu przez jakiś tam czas ściekać. Otwieram zawór i zobaczymy, co nam się tutaj nagromadziło. Czy coś wyleci, czy nie. Jest zimno, olej jest jak masło, więc nie liczę specjalnie na to, że tu coś będzie leciało, ale może. Okej.
Poczekamy chwilę, ale tak jak mówię, zawór zamknąłem, więc nie powinno tutaj nic nacieknąć. No okej, nic się nie dzieje. Zakręcam. No więc tak, trochę chyba ma do mnie żalu, że przez ten czas się nim nie interesowałem, bo nie chciał wcale tak od razu za pierwszym razem odpalić. Wymieniłem świecę, trochę go przejrzałem. No, zobaczymy, chwila prawdy, co tu się działo. Paliwa miał wystarczająco, bo świece obie były mokre. No dobrze, już was nie będę katował tą piękną muzyką. Jak już sobie pójdziecie, to ja go jeszcze raz odpalę i pozwolę mu wypalić to wszystko, co tam się nagromadziło. Yy, zastanawialiście się pewnie, co to za motocykl tam z tyłu za mną. Pewnie wprawne wasze oko już poznało, że to jest Zündapp, Zündapp K S siedemset pięćdziesiąt. Jest to motocykl mojego syna. No ale to za chwilę, on sam wam powie.
Cześć, czternastego lutego zamierzam opowiedzieć Wam o tym motocyklu. Jak wszedłem w jego posiadanie, ile czasu spędziłem na tym, żeby go wyskrobać, bo wyszedł na nim oryginalny lakier. Myślę, że to jest ciekawy egzemplarz. Także do zobaczenia czternastego lutego. Opowiemy więcej.
No, my widzimy się czternastego lutego z Damianem, a, yy, a ja z wami widzę się w przyszłą sobotę, a w zasadzie, no tak, w przyszłą sobotę, bo, bo ten materiał, kiedy oglądacie, to, to ja szaleję na giełdzie w poszukiwaniu części do Zündappa i ogólnie taki rekonesans robię po paru latach nieobecności na giełdach. Yy, także nie przedłużam, nie przedłużam. Miłego weekendu, miłej niedzieli, przyjemnego oglądania. I jeszcze raz dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie miłe słowa.